Uta takar shwadam. Guarbati ul hudamnash mayuwanka pashka. Nursh takar winja waijam nawa. Nu takar supimabaya mati dau.
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Far Cry Primal. Wygląda na to, że faktycznie zostało nam ostatnie zło do pokonania, chociaż nie jestem taki przekonany co do tego, bo kiedy przemieścimy się w te rejony, nagle odkryjemy, że tutaj jest niezłe pole do popisu. Niewątpliwie jest też tutaj sporo miejsca i tu byśmy pewnie byli zajęci ściganiem wilka, ale jakoś mnie nie ciągnie do tego, więc nie będę tutaj na siłę poszukiwał sobie wyzwań tam, gdzie nie mam ochoty. Natomiast to miejsce wydaje się być dosyć skomplikowane. Na tyle skomplikowane, że chyba pożegnam się z moim kotem i spróbuję zrobić to po cichu. Ostatnie wyprawy do polowanie na ula było niezwykle ekscytujące. Gdzieś tam te dzikie tereny, chociaż sama walka z ulem to tak fanem nie jestem. To takie rozwiązanie, dać przeciwnikowi miliony punktów wytrzymałości, tak żeby wytrzymał 20 strzałów w oku. I ten... Oni śpią teraz, uderzyłem w nocy. Jest trochę niepokojące jest to, że tu nikogo nie widuję. Tam jest ktoś. A to jest miejsce, które będzie nam... Spróbujemy jakoś przemknąć bokiem tutaj. Może się uda dotrzeć. Chociaż nie sądzę, bo tu musimy pokonać jakiegoś strażnika. Zerknijmy sobie, spróbujmy tego.
Załatwić. Oho, chyba nie będzie to takie proste. Chyba się nie da tędy poskradać. Dzień dobry, synu, czym mogę służyć?
Komóreczka.
Telefon jest w kuchni, ładuje się. Możesz tutaj sobie przyjść i usiąść, dobrze? Nie, nie. Jeżeli chcesz korzystać z mojego telefonu, to tylko tutaj. Słucham? Synku, teraz nie mam czasu, żeby ci tego tłumaczyć. Albo się zgadzasz na moje warunki. Nie. Tak, muszę być twardym ojcem od czasu do czasu, żeby nie było. Nie jest to prosta sprawa. Spróbuję wskoczyć do wody i wspiąć się tędy. Zmienimy sobie zresztą łuk na szybki. Dorobimy trochę strzał. Nie sprawdziłem, czy tu nie ma żadnego krokodyla. Czasami. Jakby był krokodyl. Nie wiem, o czym ja myślę. Cholera, wstaje świt. O, rany boskie. Kiedy skakałem do wody, była jeszcze noc. Wygląda na to... Niech to szlag trafi. A było tak spokojnie. Oni się już budzili. Niech to licho porwie. No i tyle. By było, jeżeli chodzi o wejście po cichu. No. Na tym polega różnica między atakiem za dnia a atakiem w nocy. No dobrze. Będziemy zatem... A musiał się ruszyć, stał tyle czasu.
Szczęśliwie te strzały przebijają, to żeśmy ich trochę wytłukli. Ale nie jest to... No dobre, skoro są kolejne oddziały, spróbujmy im trochę roboty zorganizować w związku z tym, co wy na to. Ten silny facet na pewno dostarczy im sporo zabawy. I ten drugi, myślę, że na niego też możemy liczyć. Przyjrzyjmy się tu sytuacji. A to jest mój cel tutaj. Facet się znajduje. A napuściłem na niego te. Napuściłem na niego pszczoły. Jakby się przedrzeć na drugą stronę, to jest ważne pytanie. Ja robiliśmy sporo zamieszania, co? Teraz mogę taniej bomby robić, bo mi... Dobra, spokojnie. Żeby nie zwrócić uwagi na siebie tego wielkiego typa. Załatwili go. Ale tam jest jeszcze jeden szaleniec. Załatwić ich jak najwięcej tutaj. I będziemy mieli problem z głowy. Nieźle im podpaliłem obóz, ale oni lubią ogień. Szlak. Też się trochę zapaliłem. Nie trafiłem tego typa chyba ostatecznie tam na górze. Wszystko się hajcuje, szlak.
Tutaj nie widzę za bardzo możliwości. No nie ma jak się dostać, nie? Nie zadbali o to, żeby można było tu podczepić linę. To jest nasz cel. On jest tam na dole już. Spróbujmy wysłać sowę z nadzieją, że nas nic tutaj... Może nawet dobrze się stało, że żeśmy... Mhm. I walczą z Roshanim. Może nie będą. Ale pozostał nam facet na otwartym terenie. Najpewniej sam. Chyba się już ogień wypalił. Cholera, ten Roshani. To jest wielki typ. Podobny do Ula chyba. To od czasu tych bomb, zgniłych bomb, mamy trochę świętego spokoju z walkami. Ten Roshani tak obrywa dosyć mocno. On nie jest chyba taki potężny jak Ul. To jest w ogóle ciekawe, że jakby w poprzednich odsłonach Far Cry, takich współczesnych, musieliśmy się posługiwać wyłącznie swoją własną siłą. Natomiast tutaj po raz pierwszy mamy taką sytuację, że możemy się posługiwać siłami natury i praktycznie nie uczestniczyć w walce. No kurde, czy ja zawsze się muszę podpalić o coś, wy mi powiedzcie. Tamci są zajęci sobą. Dzień dobry. Shit, shit, shit. O. Szlag. Ale się przyjaciele.
Jasny gwint. Okej. Co on jest taki brutalnie? Nie ma tam? To sprawdź u mamy na biurku. No dobra.
Hachtar wenja!
O Chryste.
Oh hey, meklefti makaba!
Winja warata.
Shrash. Ta izila Santa Dachai magam. Santa izila sushdugistaris batari.
Sushalhain winja dagwash. Nu sushalhain guana.
Purkalash! Wenja purkalash dachayam. Dahata. Koti chutstor. Tachisla.
Pur kalash tachisla dachaita. Unu guash.
Wash! Tiwenja mim guama!
Winja guashta.
Zaraz się, synku, zajmę tym, okej? No dobrze, moi drodzy. Kolejny krok do Batarii. Sprawdzimy, co ten jegomość sobie...
Quai shwadar chagwaifa.
Izila pasti.
Nashwadar hasam! Tachisla di baram. Pur kalash.
Ai, minasham sushalhain.
Umana! Nashan hamagam!
No cóż. Docenia jegomość swoją wolność. Ja to wszystko rozumiem.
Przyjrzyjmy się tej okolicy. Co tu się wydarzyło ciekawego? Wydarzyła się batarii. Ale czuję, że ta przeprawa tym kanionem będzie interesująca. Równie jak przeprawa na ziemię Udam, gdzie ta muzyka tak grała, to było dobre. Pójdę sprawdzić, co tam syn mój chce i zaraz do was wrócę. No już jestem. Dołączył do nas mój syn, który sobie gdzieś tam siedzi z tyłu i... Hej, synu!
Siemka.
Nie wiem, czy żeście go słyszeli, mikrofon jest dosyć wyczulony tylko na niewielką odległość, żeby od niego być. Ale tak, młody będzie tam siedział z nami i obserwował. Mam nadzieję, nie przeszkadzając. Halo? Ma słuchawki na uszach, tak jak ja. Dobra. Co ty chcesz jeszcze ode mnie? Co ty chcesz jeszcze ode mnie, paskudniku?
Tiwalkau himisu fumaiga! Ai shimlaushta! Muti sakushwenja!
Wal kauhibi tahai salwaya.
Umana! Ni gauchata. Izilai sashman. Hatrashwagai. Masiwantar sashman dramash. Hashaugas daichash. Sashman tashyata nupalhu wenjaya tradata.
Su gaujata. Ma u twarshi suman.
Umana!
Na razie go przytrzymamy w klatce. Na to wygląda. I najpewniej jest to niegłupi pomysł. Ale mamy nowe zadanie. No dobrze, ja... Z jednej strony gdzieś tam chciałbym zmierzać już powoli do końca. Taką mam potrzebę. Jestem zainteresowany tym, jak się ta fabuła... Gdzieś tam na pewnym etapie otwartego świata zawsze mam taki moment, że mówię sobie, dobra, okej, teraz idziemy już tylko do przodu. Ale z drugiej strony myślę sobie, że cholera, jeszcze bym trochę posiedział w tym świecie, więc coś tu sobie porobimy jeszcze z zadań pobocznych. I też z drugiej strony mam The Division, mam Overwatcha, przy których siedzę śmiertelnie dużo <laughs> czasu i rodzina zaczyna na mnie narzekać, bo kiedy gram w Far Cry Primal i jeszcze w te dwie gry, to już totalnie mnie nie ma. Ale to też powód, dla którego mój syn siedzi tutaj ze mną, żeby trochę mojego towarzystwa uroczego, jak żeby inaczej, zakosztować. <laughs> Okej. Nie no, przesadzam oczywiście. Jestem obecny, ale też ostatnio spędzam dużo czasu przy kompie. Dużo więcej niż zazwyczaj, więc nie pogniewajcie się, gdybym nagle nie tyle przerwał, bo to skończymy tą serię, ale gdybym na przykład trochę podarował sobie dodatkowe czynności związane z eksploracją świata. Okej.
A teraz, moi mili, udajmy się na poszukiwanie wrażeń. O, kamień. O, gałązki. Kamień. Wydaje mi się, że nie mogłem sobie podarować wizyty kolejnej u myśliciela Urki. On jest dosyć... Cieszę się, że przeżył ostatni eksperyment z włócznią, bo to mogło być różnie. Gdzie jesteś, kocie? Cwałujemy, mój drogi. Niedaleko mamy, chociaż słyszę tu jakieś krzyki. Jak się siedzi, jak się jeździ wierzchem, to te koty wrogie reagują tak, jakbym był sam. Zaraz, jak się tam dostać? Zerknijmy na mapę. Te drogi są mylące strasznie. Ale chyba jak pójdziemy tu prosto przez rzekę, jeżeli uda się przejść, to powinniśmy tutaj znaleźć wejście. Ja nie wiem, czemu tu jest droga narysowana na tej mapie. To jest dla mnie solidna zagadka. Jakby wiecie o tym, że mapa do, już chyba o tym wspominałem, do Far Cry Primal jest bardzo... jest poważnie skopiowana z Far Cry 4. Zastanawiam się, że te ścieżki nie są pozostałością po starej mapie. Czerwony listek. Minęliśmy Winja. No właśnie. Jeśli dobrze się przyjrzeć mapie, to gdzieś tu powinien być taki zakręt. Chociaż może te ścieżki są, one nie są tak
Tam Sashwalpa.
fizycznie obecne, ale spokojnie. Spokojnie, przyjacielu. Poznaj Urkiego. Urki ma tyle rozumu, co kamień. Gadający kamień.
Longta! Longta! Oh, na horse! Woo! Woo! Horse Urki! Whack horse! Whack what dadry? Whack what dadry? Oh, horse Urki fat ass cash yarsh!
Urki nawafadas dausa.
Urki now badass! Shresh!
Trash! Oh, pass the mask now a fat ass. Now a fat ass how horse Chautauqua! Woo! Oh, who fat ass wada? Horse quar, sakwabara budaquala, sakwabara budaquala. Woo!
Quais hars barum.
Trash! Tawada! Tawada! Trash!
Już mniej więcej wiem, w jakim kierunku... O, ty stary, ty naprawdę... Tu mi tu straszysz, tak wyskoczysz na człowieka, przecież... O tak. Wydaje mi się, że spotkanie Urkiego z niedźwiedziem może być ekscytującym przeżyciem. Nie lubię tego łuku, <laughs> jeśli mam być szczery. Najbardziej lubię ten łuk. Lekki łuk. Jedyne, czego mi brakuje w Far Cry Primal, to latania. Prawdę powiedziawszy, przy pierwszym spotkaniu z Urkim miałem taką cichą nadzieję, że on może wymyśli sposób na latanie, jakąś lotnię czy coś, wiecie. Ale myślę, że to byłoby zbyt daleko posunięte, nie? Natomiast strasznie mi podoba się to, że tak dużo takich pierwotnych, jak te bomby pszczele, jak te bomby gnilne, takich pierwotnych wynalazków spełnia tę samą funkcję, co bronie w poprzednich częściach. Nie podoba mi się to. Te mamuty to jest...
Shash so.
Odeślemy tygrysa i spróbujemy przejść tędy. Bo z mamutami to nie ma żartów. One potrafią człowiekowi, kurde, przydeptać stopę. Delikatnie mówiąc, moi drodzy. Delikatnie mówiąc. Mój Boże. Powiem wam szczerze, miałem taki sekretny plan, żeby już dzisiaj zakończyć Far Cry Primal i się poświęcić The Division głównie. Ale tak jakoś jest, że jak człowiek wejdzie do tego świata, to jakiś taki, on jest taki spokojny. Tak można się wyluzować, trochę połazić.
Ciekaw jestem, czy te... O nie, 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 nie. Nie, stary! Odstosunkuj się. Jezus Maria, 5 muszę. Dobra. Nie chcę ich zabijać. Oh shit. Słuchaj, stary. Podpalę strzałę i będziemy inaczej gadali, okej? Okay? Kurde. Mówcie sobie, co chcecie. Może to jest wirtualna przyroda, ale jednak przyroda. Pierwotna. No, te zwierzęta nie przetrwały do dzisiaj właśnie dlatego, że być może prawdziwy takar zamiast uciekać przed nosorożcem, to go podpalił. To była pewnie samica. Samice są wredne zawsze. Samiec tylko mówi, co? Takar, przyszedłeś moją kupę zebrać? Spoko. Bierz. Nie jest mi już potrzebna. Samica wkurza się zaraz na człowieka. Dobra. Poradziliśmy sobie z nosorożcami. Względnie. To też chyba samiec. No, patrz, jaki wychillowany. Tigri, tylko nie strasz nosorożca, bo to się źle skończy. Jedziemy tutaj. Sądząc po wyglądzie tego miejsca, będziemy mieli do czynienia z niedźwiedziem tutaj. Trzeba by go poskromić. Cholera. Nieźle mnie dziabnął. Się od czasu do czasu trafi jeszcze na tych ludzi batarii. No, mamy niedźwiedzia. Wiem, że lubicie patrzeć na to poskramianie.
Taki jestem piękny niedźwiedź, o rany, jaki jestem silny, taki jestem, o, jak ja cię lubię, dobrze. Okej, plastry miodu. Z plastrami, ej. Puchatek, słuchaj stary, będziemy zdobywać miodek, ale ty się na nie miodek nie rzucisz, okej? Żeby nie było jak z prosiaczkiem. Kubuś Puchatek się umówił z prosiaczkiem na zbieranie miodu i jak prosiaczek przyszedł, to już miodu nie było, bo Kubuś się nie mógł powstrzymać.